Pytanie moje brzmi, czy starostwo zwracało się do pana burmistrza w sprawie no, jakby konsultacji, czy apteka, chociaż jedna w Kolnie, powinna być czynna dwadzieścia cztery, czy, czy całodobowo na terenie miasta Kolno.
Jeśli chodzi o, o apteki, no, szanowni Państwo, no, tak jak mówię, pamiętacie, kilkakrotnie pisaliśmy petycję o to, żeby, żeby całodobowo była któraś apteka, ale nie mamy władzy sprawczej, to należy do mm, starosty, który ustanawia, ewentualnie do Rady Powiatu, która mogę wesprzeć starostę odpowiednią uchwałą. I tam należy kierować te pytania i, i tyle. No. I, I tyle mogę odpowiedzieć. Ja chciałbym, żeby każda apteka była całą dobę czynna, nie tylko jedna, żeby była możliwość wyboru apteki, konkurencji cenowej, no ale widocznie nie jest to takie proste. Te pytania należy przekierować do, do, do pana starosty. Kiedy wprowadzą takie rozwiązania i czy są w stanie wprowadzić, bo naprawdę dosyć długo już nie, nie zasiadam w Radzie Powiatu i trudno mi na te pytania odpowiedzieć. Natomiast oczywiście zwracaliśmy się z tym kilkakrotnie, do tej pory jakoś nie udało się tego rozwiązać.